Hej, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Farming Simulator dwa tysiące piętnaście i dzisiaj jest ze mną...
Piotrek. No, siema.
No i, no i w tym odcinku zabierzemy się za kolejne pole jęczmienia oraz rzepaku i myślę, że już po tych dwóch polach będzie nas stać na zgrabiarkę. No już sobie... Aha, no coś ich jakąś klapę znowu odpaliłem, dobra. I można jechać.
A kosimy na słomę? Nie.
Nie, bez słomy. One już mają te sieczkarnie włączone to. Nie, jak sobie czy tak dookoła? Chyba dookoła, bo tu nie ma miejsca <laughs> nigdzie na manewry, to sobie dookoła tak pojadę tego pola, a potem zawrócę tam na górze.
No, najlepiej będzie.
Czekaj, co ja robię? A, dobra, sieczę. Ja myślałem, że to jest jakiś pokos. No nie wiem, czy wyrobię w tym zakręcie. Dobra, to się zbierze później. Taki zakręt to. Dobra, to może się spytam, w jakie inne gry grasz? Poza farmingiem.
No to gram w Eurotrucka dwójkę. W C S A. Na razie jeden sześć. W Go też będę grał. No i w WOTA. Chyba tyle. No i FIFA trzynaście jeszcze.
A dobra, to sobie tak to pojadę. I teraz będę tutaj na górze zawracać. A możesz w sumie to samo zrobić, jak chcesz.
No chyba, albo pojadę na dół.
No ja już sobie zawrócę. Dobra. No ciekawe, ile z tego pola będzie.
No.
No powiem ci, że ja też w Eurotrucka gram.
A będziesz nagrywał?
A nie, nie wiem, nie wiem. Musiałoby mnie więcej ludzi przekonać. <laughs>
Widzowie muszą to powiedzieć.
No. Nawet mam tą Skandynawię sobie kupiłem.
A nie, tego to ja nie mam. Ja mam tylko ekspansję Polskę.
A, to ekspansję polskie też mam. No, fajna Skandynawia, fajna.
A w C S A grasz albo coś?
C S A gram.
Go?
Tak, go.
Mhm.
No teraz na chwilę przestałem, bo mi się jakoś teraz nie chce.
Ja też w ogóle teraz mało gram, na kompie siedzę, bo mam mało czasu mam.
No często tak jest.
Jeszcze teraz koniec roku szkolnego, poprawy o tym.
No. Mi się złożyło, że teraz w poniedziałek, wtorek i środę będę mieć wolne.
Mhm.
Bo, bo jadą na wycieczkę, a to... A już wszystko było zajęte <laughs> niestety i nie pojadę.
Mhm.
No ale przynajmniej sobie nadrobię jakieś filmy na, na przyszłość.
No tak.
I sobie tylko dam, żeby mnie publikowało. To fajna opcja.
No, no, no. Ja też chciałem nagrywać, ale nie wiem, czy jeszcze nie za młody jestem. <laughs> I mój głos chyba jeszcze trochę nie za bardzo. A ty jak sądzisz? Jak mój głos?
No, no nie jest zły, ja miałem gorszy, <laughs> pamiętam. A, a ile byś mi dał lat po głosie? Bo już jednego widza pytałem.
Hmm. Nie wiem, szesnaście? siedemnaście?
A blisko, piętnaście.
Hmm, to rok, rok starszy tylko.
No jeden widz mi powiedział na dwadzieścia. <laughs>
No. No, możliwe.
O kurczę, przy cofaniu do góry bizonem. <laughs>
No, ciężko mu.
O ja cię, no tak jeden na godzinę ci powiem. Biedny.
Dojadę do przyczepy, to, to wysypę.
No ja mam pięćdziesiąt procent teraz sobie sprawdziłem.
No i widzisz, i pole niby duże, a już jest tak połowa.
No. Na dwa bizony szybko idzie.
No na dwa bizony zawsze szybko idzie. No tak jakbyś case'em z dziesięciometrową żniwiarką jechał. Ty, tylko że to bizony.
No.
No tego zboża się mało zbiera, jak to nieopryskane jest.
No. Ale i tak dużo z takiego, no, takiego średniego pola.
Nie wiem, ile jeszcze trzeba będzie czekać na takie dobre modyfikacje do farminga.
No, takie polskie, co nie?
No albo jakieś John Deere. Widziałem jednego John Deere'a, fajnie dopracowany. Chyba pójdzie do sezonu trzeciego, bo...
No. To trzeci sezon na większych będzie maszynach.
No, tak myślę. No bo w sumie większą mapę wybrałem na razie.
Mhm.
Tak poczekam jeszcze z, z, nie wiem, z miesiąc, bo nie wiem, czy ta mapa nie będzie miała aktualizacji, bo mówili, że może się lekko ścinać ta mapa. Więc czekam, może ją jakoś ulepszą.
Mhm. No, nie wiem ile. Kiedy będą takie dobre mody. Jakieś, nie wiem, pół roku.
No. To dobrze nie wydają szybciej tych farmingów, bo to naprawdę by nie zdążyli tych modów dawać.
No.
Jeszcze w ogóle się muszą na nauczyć tego brudzenia, żeby to wszystko się ładnie brudziło. No to wtedy już będą mody super.
No. No, już mały kawałek został.
A temu też czekam na tą mapę, bo z Ursusem było tak, że ja już sobie przygotowałem wszystkie mody do sezonu drugiego.
No.
Yy, nie, nie, pierwszy na pierwszej mapie, ale potem zmieniłem. I sobie pobrałem Ursusowo V dwa.
No.
No a, a tak już yy, pięć dni potem wyszło V trzy z kupowanymi polami, no to mówię, a już za późno.
No, no, no. No.
Złośliwość losu. Dobra. Idę to dać na przyczepę.
No ja to skończę.
O, cud, cud, że ta przyczepa nie zjechała. Ona tak zawsze zjeżdża.
<laughs> Ona jest chyba z trzynastki.
No ona jest... To jest chyba z dodatku Ursus przekonwertowana, tak, tak mi się wydaje.
Tak, tak, tak.
Ale ma brudzenie za to.
Tak.
To, to już nie jest taki tylko konwert. To przynajmniej się brudzi.
No, dodali to. Bo niektóre mody to z trzynastki konwertują i tyle.
No, tylko takie kopie i nic nie dają od siebie. Okej, dobra. A tu też jest, jest jeszcze kawałek, no to go zbiorę.
No bo ja go zbiorę.
Nie, dobra, już go zebrałem. To jeszcze raz najwyżej się to da do przyczepy. No a to pole kukurydzy to jest strasznie wielkie. W ogóle tu ich jest pełno. A te headery to nie wiem, trzy metry mają chyba?
Jednak ta przyczepa trochę zjeżdża.
A to i tak nie jak y, graliśmy ostatnio w odcinku y, tym Żniwa na wyżynach, to masakra, ona się <laughs> łamała, ta przyczepa.
No. Gdzie ty jesteś? A tam?
O, dobra.
To ja tutaj podjadę do rzepaku.
A w sumie możesz już zacząć go <clears throat> zbierać.
Albo może ja pojadę, może pojadę go wysypać?
Nie, do, dobra, już pojadę, żeby jakieś urozmaicenie było. Ile tego jest?
Aha, no.
siedemdziesiąt procent. No to nie jest źle.
No.
Może paku będzie o wiele mniej.
No. Ale rzepak droższy trochę jest.
No. W ogóle miałeś świnie w piętnastce?
A jak świnie? Eee, na mapie?
No, w modzie.
No były. Miałem na paru mapach.
Bo ja tak nie za bardzo ogarniam. Co się daje właśnie świniom? Zboże, nie? Z tego co słyszałem, można dawać.
No, wodę, zboże, ziemniaki czy buraki, chyba ziemniaki.
No, no bo też myślę, czy sobie świnie, ale to wtedy będę jeszcze musiał przyczepę do przewozu, nie?
Niekoniecznie, jak chcesz tylko hodować to.
No ja do skupu bym zawoził. A w ogóle jeszcze kerszera trzeba kupić, ale to już później.
No. Te bizony chyba się nie brudzą.
<laughs> Nie, właśnie szkoda, że się nie brudzą. A za to ten fendt i przyczepa to się ładnie brudzą.
No tak.
Przyczepa strasznie wolno.
Dobra. W ogóle ten syp zboża to...
A ty sprzedajesz go, czy na sil- do silosu?
Nie, do silosów sobie na razie. Potem to może na single player sobie wejdę i posprzedaję albo coś.
No.
O. No i się sypie. Zaraz się zobaczy, ile tego jest. No jest. Ile jest? A no jest pięć ton. No to nieźle. A, opryskane to dopiero będzie, kurde. Z takiego pola to...
No. A masz opryskiwacz? Taki mały?
No właśnie mam ściągnięte. Tylko niestety nie ma animacji oprysku, co jest strasznym minusem.
Aha. No ja mam parę takich modów. Z tymi właśnie. Jest dobrze dopracowane. To byś musiał paczkę znowu aktualizować.
No. Były trzy opryskiwacze, ja sobie wybrałem bieracki i ponoć y, wszystkie nie mają animacji. <laughs> Nie wiem, jakieś wybrakowane.
Aha.
No a John Deere'a co widziałem, to miał te ekrany normalnie załączane na tym, na lewym shifcie. Tutaj w tym Fendzie jest, jest otwieranie okien. To on miał ekrany, no.
Aha, a tam wszystko było, no to...
Na filmiku było pokazane, jak to działa. No i fajny, fajny mod. No oby takich więcej.
Ja widziałem też e, takiego, też John Deere'a e, na gąsienicach z turem. Taki trochę średni, ale... Chyba do, nie, niedawno go dodali.
Powiem ci, że na tych gąsienicach to jest już wszystko na tym L S World. Przerabiają na gąsienice.
No. Ale, ale trochę brzydkie to takie, ten John Deere.
No. Chodzi mi o, o to, że te gąsienice wszędzie dodają, to...
No.
Kurczę, zrobią jakieś B M W samochód i gąsienice mu dodadzą, no. Bez jaj.
No. A ostatnio dużo aut dodali jakieś tam, widziałem.
No, no, fajne właśnie auta. A ja nie ściągałem ani jednego auta, to myślę, że sobie na następny sezon ściągnę jakieś.
Takie osobowe.
W ogóle z modem pasażera, mm, to bym pokochał takie auto.
No, jakieś, no.
Z modem pasażera, nie?
No, takie są fajne.
Jak te bizony mają.
Ja, ja widziałem takiego, chyba to był taki, jest taki stary motor, taką, weź, taką na polską wieś i z modem pasażera.
No.
To fajne nawet był. Nawet nie crashował ani nic.
No, mody pasażera fajne.
W tym bizonie chyba jest.
No jest, jest właśnie. Już testowaliśmy raz.
No. Wszystkich tych, tych bizonach. One są chyba tylko takie same, tylko kolory zmieniają.
No.
W tych takich podobnych.
Ja wybrałem czerwony, bo najładniej wyglądał według mnie.
Ja najwięcej chyba miałem niebieski.
A powiem ci, że niebieskiego bizona w realu to ja nie widziałem. <laughs>
Ja widziałem, widziałem.
Ty na wsi mieszkasz? Tak przeczułem, że tak, no.
Tak.
No ja też.
A ty? A jakie województwo?
Śląskie. Na Śląsku.
Mhm. Ja, ma, ja Małopolska.
No w poprzednim roku to jakiegoś New Hollanda lepszego widziałem tutaj na polach.
A ja właśnie takich dużych maszyn to mało widziałem.
No my też tu nie mamy dużych maszyn.
Same takie mniejsze.
No.
U nas, u nas na wsi to najwięcej kombajnów to ma, Massey Ferguson jest.
A tu u nas to nie ma w ogóle masejów. Niestety, nie wiem czemu. Może się nie podoba tutaj rolnikom.
U nas Masseya i klasy. A, dziwne, że bizonów mało jest.
No.
No i to pole też już po, ponad połowa. No już koniec.
No, tylko jeden pas chyba teraz.
No.
No, no i nie ma <laughs> problemu z takim polem. A w sumie fajnie ułożone, tak pod górkę się jedzie, no.
Taki trójkąt.
No możesz jechać pierwszy. No bo, no bo to jeszcze na dwa razy trzeba będzie, jak nie na trzy.
Dobra.
Taki czubek zostanie.
No, tą końcówkę. Chyba nie, nie. Na dwa razy weźmiemy.
Myślę, że się uda.
W ogóle mam tutaj ten traktor Same Explorer, ale jeszcze go nie widziałem. Muszę właśnie zarobić coś, żeby go kupić.
No, no.
Dobra. I można się władować. Przyczepę Ursus ciągnie fendt, do której się wyładowuje bizon jeszcze.
Masz tego Ursusa, tego z takiego starego, szarego. Tam osiemdziesiątkę piątkę chyba. No.
Ja mam trzydziestkę, mam Ursusa.
Jakoś tam. Nie wiem, ale w sklepie widziałem.
Tak, tutaj u mnie? Mam tutaj?
No.
A, tego. C czterdzieści pięć, ten stary, no.
Taki stary. No, no.
To jest też konwers z tego, z trzynastki.
No, bo to.
Dobra.
I też ta trzydziestka chyba też.
Dobra, możesz jechać za mną, jak już się władowałeś. I tutaj są takie dwa pola, to już będzie na kolejny odcinek. Ale to już sobie tutaj ustawię. Wiedział, też takie ciekawsze pola tutaj są.
Dobra.
O, jedno jest takie długie nawet. A ja go na mapie nawet nie ma chyba zaznaczonego. A nie, jest faktycznie, ale jakoś go przegapiłem wzrokiem. Może mi się wydało małe, że takie długie jest i cienkie. No ale ciekawe pole taki.
No.
Jeszcze zakręt.
A wiem, który kosiłem to kiedyś. U siebie.
Dobra, możemy tutaj na polanie zostawić bizony.
Tą łąkę też kosiłem tutaj. Wokół tego jezior- jeziorka.
Nie wiem, czy to nie jest brud. Nie, to chyba nie jest brud. To już tak było? Chociaż nie wiem.
Nie, właśnie header chyba się brudzi, tak mi się wydaje.
Nie wiem, czy ten header się nie brudzi.
No właśnie, sam header chyba. Bo bizon chyba nie.
No, ale sam header wygląda na brudny.
No.
O, jaki ładny widok to jest tych słupów. Dobra, to możemy kończyć. To dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, oczywiście ocencie go. Dzisiaj ze mną był.
Piotrek.
No i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.